Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, <clears throat> niedziela Laetare, niedziela radości, dlatego że jesteśmy na półmetku Wielkiego Postu właściwie, a więc można posilić się o jakieś, pokusić się, przepraszam, o jakieś podsumowania tego czasu, który jest za nami, tych kilkunastu dni, czy coś się udało z tym Wielkim Postem zrobić, czy nie. I ta radość chyba trochę ma wynikać też z tego, że coraz bliżej te święta wielkanocne, a więc wyśpiewanie tego radosnego Alleluja, Alleluja, Pan zmartwychwstał. Z drugiej strony radość, że no właśnie, jak nie udało nam się tego czasu pierwszej części Wielkiego Postu jakoś tak popracować nad nim, coś zrobić, no to mamy jeszcze na tyle czasu, żeby coś tutaj z tym Wielkim Postem zrobić, kochani, coś dobrego, coś Bożego. A okazja jest zacna, ponieważ w tę czwartą niedzielę Wielkiego Postu dzisiaj Kościół nam daje znowu obraz Pana Boga, który się troszczy. Najpierw troszczy się, pokazuje to nam pierwsze czytanie, gdzie daje ludziom cały czas, będącym na pustyni, Izraelitom, Żydom, jedzenie, mannę, dba o to, żeby mieli co do przysłowiowego garnka włożyć. Potem ustami świętego Pawła mówi, że troszczy się, żeby byli pojednani. Święty Paweł woła w imię Chrystusa, pojednajcie się z Bogiem. Bóg tego oczekuje, mało tego, staje się, powie święty Paweł do Koryntian, staje się grzechem, zostaje nazwany grzesznikiem. Pan Jezus, ten, który jest przeczysty, najświętszy, tylko po to, żeby nam przysłowiową skórę, kochani, ratować i przede wszystkim serce, ale jeszcze bardziej zbawienie. No i taką wisienką na torcie. Niektórzy mówią, że to jest taka Ewangelia w Ewangelii. Najważniejszy fragment to właśnie przypowieść o synu marnotrawnym lub jak to woli, o miłosiernym Ojcu. I kochani, trudno to streścić całą tę opowieść, przypowieść. Yy, można by próbować ją rozbierać na czynniki pierwsze. Jest niesamowita. Yy, jaki jest ojciec, jaki jest pierwszy syn, drugi. Natomiast, kochani, pozwólcie na dwa takie ważne elementy. Pierwsze to jest decyzja syna. Najpierw bardzo taka negatywna, ponieważ on mówi: idę, tatusiu, daj mi kaskę, ja idę, chcę coś, jakiś własny biznes rozkręcić, coś z nią zrobić. No i to mu nie wychodzi, kochani, błogosławiona ta decyzja, mm, a jednak wróciłbym. I zobaczcie, kochani, co jest ciekawe, on nie wraca z pobudek, kocham tatę, tata mnie lubi, to wrócę. Nie, on już przybity, przywalony do ściany, nie mam co jeść, jest mi źle, chyba wrócę. Kochani, dziwicie się, dlaczego czasami Pan Bóg nas stawia w trudnych sytuacjach? Dziwicie się, dlaczego czasami aż tak do ściany nas przy, przywiera, że już kwiczymy z bólu? Często dlatego, żebyśmy wreszcie podjęli, tak jak ten syn, decyzję, a może jednak wrócę. Już przestań czekać, już przestań dać sobie wmawiać przeciwnikowi złemu, że nie musisz, nie potrzebujesz, możesz jeszcze poczekać. Nie, kochani, nie wczoraj, nie jutro, tu i teraz to jest czas działania łaski Bożej.
Natomiast, kochani, drugi taki newralgiczny punkt tej Ewangelii to jest właśnie postawa tego Ojca. Czyli oczywiście wiemy, kto jest za tym Ojcem, Bóg ukryty, który pierwszy wyskakuje, jak tylko zobaczył jakieś kontury syna, cień, wyskakuje pierwszy, rzuca się na syna. Dzieci, zobaczcie, nie robi mu żadnych wyrzutów. Ty głupcze, ty durniu, ty idioto, dlaczego yy, poszedłeś, czego teraz żądasz, ja ci wydziedziczam, idź sobie, spadaj, nie. On po prostu, kochani, przytula i bez słów ten syn zrozumiał, o co chodzi. Jestem dalej twoim synem. Nic się nie zmieniło. I piękne są te słowa, cieszcie się, bo mój syn był umarły, ale ożył. Zagubił się, ale się odnalazł, kochani. A ten pierścień, te sandały, ta szata, ta impreza to nic innego, jako znaki radości, ale też królestwa. Dalej jesteś moim synem, dalej jesteś, mało tego, dziedzicem. Ja z ciebie nie zrezygnowałem. Kiedy wracasz do Boga, to właśnie tak chce Bóg, żebyś się czuł. I dlatego niektórzy mówią, że konfesjonał to jest takie przytulenie Boga. Warto się do tego Boga w ten sposób, kochani, przytulać i, i nie zwlekajcie. Jeżeli jeszcze nie myśleliście o spowiedzi, jeżeli jeszcze nie myśleliście o tym, żeby coś ze swoim sercem zrobić, proszę nie czekajcie na ostatnią chwilę. Ja wiem, że są tacy ludzie, którzy specjalnie idą przed świętami do spowiedzi, bo myślą, hmm, trafię w kolejkę, to długo ksiądz nie będzie ględził, szybka piłka, krótka piłka, szybka sprawa. Ale kochani, to nie o to chodzi. Czy miłość da się szybko tak przekazać? Nie, miłość potrzebuje pewnego czasu, miłość potrzebuje pewnego uroku, miłość potrzebuje pewnej refleksji, dlatego ona musi się trochę porozwijać, a Bóg chce być z tobą, chce bardzo tę miłość Tobie okazywać, tak jak temu synowi okazał. Nie skończyło się tylko na przytuleniu, to się trzeba było pobawić, to trzeba było się weselić. Kochani, niech nam trochę krąży to wszystko po sercu e, i ruszamy, ruszamy w drugi e, etap Wielkiego Postu, coraz bardziej zagłębiając się e, w tego, który jest najważniejszy i, i, i w Jego przeświętą, Chrystusową mękę, śmierć, no a wreszcie radość zmartwychwstania, poranka zmartwychwstania. A na ten czas niech błogosławi was strzeże Wszechmogący nasz Bóg Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen.